Siema, witajcie, jestem Filip Kolencik na moim kanale, słuchajcie, dzisiaj powrócimy sobie do gry Hello Neighbor. Oczywiście, kto już ma tą grę, to polecam zawsze sobie nią zagrać. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję, wpadajcie na mojego Instagrama, tam pojawią się wyniki, napiszcie w komentarzu, czy lubicie grę Hello Neighbor, czy nie. I no co, no my zaczynamy nową grę, nie? Już sobie od razu tutaj zacząłem robić, nie? Zacząłem tutaj grać, nie? Na tym. Oczywiście wiem już, o co chodzi, nie? Ta gra już jest trochę fajna, nie? Dobra, to już wiem, nie? To już muszę użyć, nie? Ja wiem już, dobra. Dobra, już wiem, o co chodzi, nie? Bo już wiele razy grałem w Hello Neighbor. Kto pamięta, jak nagrywałem Hello Neighbor, niech napiszcie mi w komentarzu w ogóle, nie? Bo to jest naprawdę zajebista gra i widzę wersja, nie? Dobra. O w dupę, nie! Dobra, sąsiad nas złapał, nie? Sąsiad nas złapał. To już wiemy wszystko, o, to nasza piłka. Musi tą piłkę złapać. Ta piłka. Ej, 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 ej. Dobra, wiem, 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 muszę ją złapać. Gdzie to poszło? A, dobra, tam. Czekajcie, bo to musimy złapać. Gdzie ta piłka? Gdzie ta piłka? Gdzie ta piłka? No dobra, nieważne, on chyba gdzieś poszła. A tu jest ta piłka. Czekajcie. Czy muszę ją złapać? Muszę ją złapać. Co jest? Łapią! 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 Złapią! Dobra, jest. Czekajcie, tą piłkę muszę wziąć do domu. Dobra, tą piłkę. Dobra. Tutaj mi się to wszystko ładuje, bo ja wiem już, o co tutaj kompletnie chodzi. W tej grze Hello Neighbor. O kurde, znowu mi się to przyczepiło. Dobra, fajnie, daj mi wejść do domu. A tutaj otworzymy sobie. Bum, tutaj niech będzie ta piłka. Dobra, no dobra, idziemy do sąsiada, zobaczymy, co on tam robi. Dawno u sąsiada nie byłem, ale chcę zobaczyć, co on dzisiaj robi. Dzień dobry, sąsiedzie. Dzień dobry, sąsiedzie. Wezmę panu troszkę kosiarę. Wezmę panu kosiarkę, tak na wszelki wypadek. Żeby panu nie było przykro oczywiście, nie? Dobra, weźmiemy te śmietniki i sobie. Czy to się w ogóle nie ogarnie w końcu? Po co mi drugie? Nie chcę tego. Dobra, to bierzemy, dobra. No i co, powinniśmy to zrobić, nie? Jestem pewny, co robi sąsiad. O, w dupę. On tam był! Czekajcie, wybiję mu szybę. Czy wezmę to, nie? Wybiję mu szybę. Czekaj, tam wybiję mu szybę. Dobra.
Gówno. Czekajcie, weźmiemy to. Weźmiemy to i... Jep! Kurwa. Dobra, nieważne, słuchajcie. Gdzie jest sąsiad? O. Co on tam robi? Co on tam robi? O! <gasps> Jaki zawał! Przepraszam, sąsiedzie, nie wiedziałem. Gdzie ty idziesz? Panie sąsiedzie! Panie sąsiedzie! Mogę panu wejść do piwnicy? Bo chcę. Dobra, tutaj damy ten. Jezu! <laughs> Co się stało? Nieważne. Aaaa! Kurw. Muszę wejść do góry. Dawaj do góry, do góry! Kurw. Do góry wejdź i mnie nie denerwuj. Do góry, do góry, do góry. No. Muszę tak o. No co jest? Ja pierniczę. Ja nigdy nie umiem na to wejść. Muszę podejść i teraz. Dobra. Teraz tutaj. No i dobra, jesteśmy, dobra. Teraz tutaj musimy wejść. Ale to nie będzie... No ale to będzie problem, nie? Wejdziemy. Dobra, idziemy. Co my tu mamy? To musimy wyrzucić. Ale to gdzieś poszło się pieprzyć. My musimy tu wejść, nie? Dobra, jesteśmy. Wejdziemy na klucz. Tu jest ten klucz. Dobra, bierzemy. Jeszcze trochę grę. Dobra. Teraz musimy tędy wyjść. No, wyjdź! Noż ty, kurde, wyjdź! Wyjdź! Kurde! Kurde, male! A piernicze, wyjdź! Wyjdź! Boże. Dobra, wyjdę drzwiami. Ja się nie mieszczę, jestem za gruby. Się poszło pieprzyć. To otworzymy. O, fotel. O. Mogę sobie usiąść, patrzcie. Mogę sobie usiąść na fotelu. <laughs> A, nieważne, dobra, idziemy, bo to się stąd zabije. Chodzimy, jep. Jep! Lecimy. A tutaj sobie gdzieś pójdziemy. Jezu.
Ja jak obsręg, jak się zesrałem. Jak się wystraszyłem. Gościu, ty mnie nie strasz! Gościu, ty mnie nie strasz, ej! Jezu. Jak obsrałem galoty. Gościu, ty mnie nie strasz, ej! Ale postanowię sobie poćwiczyć, dobra. Dobra, otworzymy. Dobra. To elo. To biegniemy teraz tam, nie? Bo chcę... Że trochę mi się zacina. Biegniemy teraz tutaj, bo... Tutaj... Muszę wyrzucić. To mi jest w ogóle niepotrzebne. Co? Co ja zrobiłem? Nie! Nie, kurde! Rzuciłem tamten. Ja pierniczę. Jaki ze mnie... Jezu, co ja zrobiłem, ty? Zamiast... To było głupie. Ja miałem wziąć to, a nie wrzucić i to tam wpadło dalej. Do piwnicy wpadło. Dobra, wiem, co już mam robić. Jeszcze raz musimy pobiec, nie? Bo to... W ogóle mi się to w ogóle zacięło, nie? A to jest jakieś powalone, że to tak powiem, nie? Biegniemy jeszcze raz. Dobra, dobra, on nas złapie. Dobra, dobra, teraz musimy... Dobra, teraz wiemy, o co chodzi kompletnie, bo ja wiem, o co chodzi już. Bo jeżeli chcecie, żebym dalej... Co? Nie wiem. Dobra. O Jezusie pieprzony! Już mnie dorwał pan sąsiad. Dzień dobry, panie sąsiedzie. Zaraz. Dobra, elo. Elo. Nie złapiesz mnie nigdy, chłopie. Nie złapie mnie chłop nigdy, słuchajcie. To jest jakieś powalone, słuchajcie. Gościu mnie chce złapać, jak nie ma jak. <laughs> Idziemy do góry. Do góry, do góry, do góry. Dobra, tutaj postawimy ten. Dobra. Dobra, teraz tu. Dobra. Teraz tu. Dobra, teraz tu. Dobra. No i... Co?
Jak to? Gdzie? Co się stało? To wpadło tam! Ja pierniczę! Ja pierniczę! Muszę się wrócić po kolejne te! O kurde, idzie sąsiad. No nie, teraz sąsiad idzie. Dobra, poszedł. Jeszcze raz musimy tam wejść. Teraz jeszcze raz musimy tam wejść, nie? Ja za blisko stanąłem, wiecie, że ja za blisko stanąłem, nie? Dlatego tak się stało. Z powrotem na dół. A! Sąsiad! Jak mnie złapał? Jak on mnie złapał? Dobra, on sobie ogląda telewizję, okej, dobra, nieważne. Dobra, musimy tu wejść teraz. Muszę się tu podsunąć. Tu. Tu, dobra, jesteśmy. Teraz powinniśmy tu wskoczyć. No! Ja pier! Jak to mnie gra denerwuje. To było głupie, ja zamiast skoczyć do góry, to spadłem. Zamiast skoczyć, to ja spadłem. To jest takie powalone. Powalona gra. Dobra, teraz tutaj. Żeby nie spadnąć, dobra, jest. Musimy szybę wybić. Żeby znowu nie ten. Żeby znowu tutaj nie było. Dobra, teraz musimy tutaj. Rzucimy. Dobra, jest! Dobra, jeszcze raz musimy to zrobić. Okej, teraz tu rzucimy. Teraz musimy wejść. No, wejdź! Wejdź ty, no, w końcu jesteś mój, dobra. Gdzie jest to? Dobra. Tu weźmiemy klucz. Teraz idziemy. Teraz, no niczemu nie mogę wyjść. No, no tak się wchodzi. Dobra, co miałem robić? To. Dobra, tutaj weźmiemy karton i to wyjebiemy. Dobra, tutaj teraz biegniemy do samochodu. Żeby znowu mnie ten frajer nie wystraszył.
Dobra, jest okej. Nie! Biegnie sąsiad! Nie! Co? Teraz będziesz tak siedział i co? Się patrzył na mnie, frajerze? I co? Co on robi? Aha, dobra, on do swojej chaty idzie. On idzie do swojej chaty, spokojnie. Dobra, poszedł, idziemy. Dobra, idziemy. Dawaj szybko, szybko. Teraz ten klucz muszę wyrzucić. Już mi nie jest potrzebny. Dobra. Dobra, mamy to. Teraz bierzemy to. Dobra, idziemy. Teraz tu. Bierzemy to. I spieprzamy tutaj szybko do góry. Dobra, i teraz wejdziemy tutaj. Dobra. Easy. Wow! Ser... Co? Patrzcie. Zapierdolę mu kosiarkę. Zapierdolę mu kosiarkę. Nie będzie miał. Dobra. Poczekajcie. Niestrzelone dla mnie! Dobra. Teraz idziemy do góry, słuchajcie. Dobra, teraz musimy wejść tu. Kosiarkę sobie wezmę, nie? Dobra, krzesło, krzesło. Kolejne krzesło. Wiem, czy to o. Klucz. Klucz mamy. Kurwa. Dobra. O, teraz patrzcie, może uda nam się na antenę wejść. Nie nam się, poczekajcie chwilę.
Odpoczywam.
Cześć, siostra. Dobra, jestem już, słuchajcie. Teraz musimy wejść, teraz musimy zejść.
Jakbyś dzisiaj swojego brata widziała, to bucha ci powiedziała.
Czekajcie.
Widziałem elegancki. Poczekaj chwilę, ja dzwonię.
Boże. Siema.
Na razie, pa.
Do szafy, do szafy, do szafy!
No co tam? Cześć, Rybko. Mojego konta?
Nie ma mnie tu! Nie znajdziesz mnie.
Co ty? Ale jak mam ci podać?
Poszedł?
Przez SMS? A, no dobra.
Easy, poczekajcie.
No i tak ci wezmą, nie? Cześć! Pierwszy miesiąc ci nie wezmą.
I dobra, słuchajcie, jestem już. I teraz musimy do piwnicy zejść, nie? Teraz wchodzimy do piwnicy. Teraz tutaj.
No, jasne.
Teraz tu.
Aha. No dobra, rybeńko, to dobrze, że cię przyjęli, no dobra. No fajnie, no na razie, pa, pa.
Dobra, idziemy. Słuchajcie, nie tutaj, tędy, tylko tu. Jak się nie mylę. Dobra. Teraz tutaj. Myślę, że teraz będziemy mogli to przejść, nie? Kurde, nie w tą stronę, no żeś ty... No. Dobra, teraz idziemy tutaj. Cześć, manekinie. Dobra. Teraz tutaj musimy.
Do pracy go przyjęli.
Musimy tu wejść.
No, to widzę tekstu i mówi, żeby numer konta mu podać mój.
Co jest? No nie mogę tu wejść. Spowolona gra jakaś. No. Ta gra mi się trochę zacina, bo wiem.
A widziałaś go? Teraz Krzysiek dzwoni. Poczekaj, nie wyłączaj się.
Czekajcie. Teraz tutaj wchodzimy. Aaaa!
No i?
Kurwa mać.
No. No to na razie.
Ta gra jest pieprznięta. Nie przejdziemy tego, nie? Tylko się nie da przejść.
To taki przystojny, Pierni. Ale tylko, a widziałeś go?
Dobra, jest! Mamy to.
Biznesowy dzisiaj ma posiedzenie.
Dobra, idziemy do góry.
Ale opierdolony, kurwa. Anka jak go zobaczyła, Anka jak go zobaczyła, matko, ja
Dobra, idziemy, idziemy.
Okulary czarne, wiesz, ta broda mu tak pasuje.
Woo! No i dobra, słuchajcie, to przejdziemy tą mapę, nie?
Taką
Przejdziemy tą mapę i będzie wszystko dobrze, nie?
kolor.
Czekaj, tutaj.
Stary biznesowe mają takie nawy, ja no synu,
Dobra. Wyjdź, kurwa. Dobra, przeszliśmy już tą mapę. Teraz musimy uciekać. Bo nas frajer goni, nie?
Tak jak mu się powiodło, a tak biedny to mówiła. To jest to samo jak Nikola chciała z Władkiem porozmawiać, nie? Wtedy co ten wypadek miał.
No dobra.
To kamień
Przeszliśmy już całą grę, także jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, do widzenia, cześć, papa. Pa.
porozmawia.